Dzisiaj ostatnia nadzieja na jakikolwiek miód w tym roku.
Na ratunek sezonu.
Na ratunek sezonu. Tutaj palimy. A tutaj niespodzianka. Kury sobie znalazły świetną miejscówkę. O!
Stąd je musimy spędzić.
Nie? Nie potrzeba?
Nie, no ja sobie zatrzymam na razie, wiesz. Dzień dobry, dziewcy.
Dzień dobry. Chwila prawdy. <laughs> Oj, oj.
To są plastry do wycofania w każdym razie. Wiesz co, otwórz tu mi któryś. Nawłoć, kurde, polała. Czasem, wiesz co, pachniało dosłownie, jak tam aż od połowy ogrodu szedłem.
To jest górny korpus, więc prawdopodobnie nie będzie miodku. Będą bardzo ładne. <laughs> Ale siłuj się!
Kurde, jak Pudzianowski.
Spacer farmera.
No, ale coś tam waży.
A nie, jest. Nawet troszkę poszyte jest.
Coś jest, ale to raczej taki na miodek pitny, myślę. Nic, będzie dobre. Tamto?
Dobra, koniec.